Jest wprowadzenie w optykę wiary. Co tam się, co się stało w tę noc, tę wieczerzę, kiedy Jezus wziął chleb? Łamał go i rozdawał swoim uczniom, swoim apostołom, tym, którzy z nim byli, i powiedział: to jest ciało moje, które za was jest, będzie wydane. To się działo, tak jak wspomniałem już, w kontekście wieczerzy paschalnej. Kiedy głowa rodziny, bo to było święto rodzinne, to nie odbywało się w świątyni, w kościele, tylko w rodzinie. Głowa rodziny brał ten chleb przaśny, ten chleb na znak wyjścia gwałtownego, szybkiego wyjścia w niewoli, kiedy się chleb nie mógł zakwasić, to czytamy w czasie Wigilii Paschalnej te, te teksty i to wiemy. Brał ten chleb i normalnie Żydzi podczas tej wieczerzy paschalnej mówili, to jest chleb udręczenia. Chleb, który nasi ojcowie spożywali tej nocy, kiedy Bóg ich wyprowadził z niewoli. Ten chleb oznacza co? Z jednej strony to, że zostawili niewolę, z drugiej strony, że wyszli wolni, ale ten chleb oznacza całą gwałtowność tego przejścia. Cały ten paschę, to jest gwałtowne przejście, gwałtowne uderzenie. I ten, który przewodniczył, mówił, to jest chleb udręczenia, nasi ojcowie go jedli wtedy, wychodząc z niewoli, my w tej chwili go spożywamy, mając nadzieję, że będziemy też w niebieskim Jeruzalem dzisiaj, tu, jutro, czy tam w przyszłym roku i tak dalej. Był zawsze aspekt nadziei. To były różne formuły. Jezus bierze ten chleb. I podczas gdy wszyscy oczekiwaliby, nie, czy oczekiwali, żeby ten powiedział, to jest chleb udręczenia, to co mówi, to jest moje ciało. Tym